Hej, witajcie bardzo serdecznie. W tym odcinku yy, poka- yy, będziemy się bić na serwerze minemalia kropka play kropka com. Yy, dam I P, oczywiście chyba dam I P, jak nie zapomnę, w opisie, a jak nie, to to po prostu w komentarzu powiedzcie, żebym dał I P, jak nie dam, no to wtedy na pewno dam. To co, może zacznijmy pierwszą rundkę. Yy, będę starał się wszystkie po kolei. Zaczniemy od najpotężniejszej broni. Ja gram na tarczy. Dużo osób nie gra na tarczy, kiedy jest się w netherite'owych setach. No ale tarcza jest mega O P. Oczywiście tutaj są randomowi gracze, więc ich P V P może być różne, to zależy. Nie zjadłem refa, to już pierwszy błąd. Widać, że lubi refy. Dobra, muszę cofnąć. Refa nie zjadłem wcześniej przed walką. Zobaczymy, czy sto siedemdziesiąt osiem X mnie pokona. Co jest? Nie no, chyba pierwszy, y, to będzie Dedek, bo widać jak gra. Już mi seta praktycznie zorał. Dobra, spadł. Pamiętajcie, że może być też na jakimś odpale i po prostu go jeszcze admin nie wykrył. Bo tak jakoś dziwnie bije. Mało ludzi tak bije. Czasami tutaj mi się enderperły bagują. O, teraz został. Dużo muszę się obracać. W takich graczach lepiej ustawić sobie większą czułość. No, no i rip. Nie klikam to, bo będzie to samo. Może weźmiemy irony. Ciekawe, bo ludzie czasami jedzą przed walką i on zjadł.
No i ja muszę zjeść. A, on już zjadł. No teraz poczekam, aż mi się całe zregeneruje. I go obić i później poczekać, aż mi znowu się zregeneruje. Co jest? Trafić ja go nie mogę, co jest? No czasami też się tak mi zdarza. Dobra, zdążyłem zjeść. To było bardzo ryzykowne. Do pełna niech mi się zregeneruje. I muszę go strefę założyć. P V P jeden szesnaście pięć. No i on założył na końcu strefę. Aj. No cóż, to może na tanki. Nie ma nikogo. No na te irony to ja zwykle nie gram, bo i tak nie ma tarczy, ani nic na tanki też zbytnio. Bardziej Warriorsy, Fightery, U H C, S G i Archery. Tutaj jest nawet spoko P V P. Zależy też na jakich graczy się trafi. Kolejny Steve'ek. Dobra, dostał kryta, ja nic nie dostałem, nawet tarczy mi nie zdjął. Hy, tarczy nie ma na... Znaczy nawet nie ma naładowanej. Niepotrzebnie pierwszy bije. Dobra, pierwsza rundka wygrana. Ciekawe, czy teraz pamiętał o kuszy. Dobra, dostał jeszcze strzałę. Pamiętajcie, że tutaj nie ma jedzenia, więc tutaj się H P regeneruje, dopóki masz ten głodek, ale później to będzie lipa. Teraz mi z kuszy trafi, nie trafił. Ciekawe, czy załadował znowu. Załadował. O, ja nie trafię. I znowu. No, tutaj będzie R I P. No, niestety. I teraz, bo teraz on zobaczył, że teraz ja wyciągam, więc po prostu ja nie będę wyciągał.
No, widzicie. Czeka się na idealny moment. No. Dostał kryta. Przez tarczę. Dobra, teraz trochę sobie poram. Trafił mnie. No cóż. Nie ma kuszy załadowanej. Ja też już. Załadował. Też. Dobra. O nie. Nie sądziłem, że się obróci. To będzie ripek najprawdopodobniej. Dałem mu kryta. Aj. No cóż, siekiery są zbyt O P. Tutaj jest spoko, bo tutaj mogę sobie pocelować z kuszy przez tarczę. Dobra, wody już nie ma. Pierwsza woda, jeszcze jedna. Jeszcze jedną mamy w eku. Parę rundek sobie tak zagramy. Oj, zaszedłem. Bije siekiery jak z miecza. O, dobra, że siekierę. Nie ma już wody i teraz go tylko lawą. A jak on się podpali, to nie ma czym się odbić. I się wali wiadro. No.
No i do lawy z nim. Coś albo on, albo ja mam lagi. No, wyszedł. Czy się spalił? Chyba spalił, bo miał serduszko. No to jeszcze raz ofertę damy. Dobra, dostał. Ciekawe, co on chce zrobić. O, ja sobie zrobiłem. Dobra, dostał. Wycofuję. Ale ja dosyć dostałem. I to mocno. Dobra, dostał. Też misnąłem. Nie zabrałem wody. Ej, zabrałem. Niepotrzebnie wiadro wyrzucałem. Hm. Wody nie mam.
Hej. No cóż. Zabrak wody mnie porobił. Endkrystale. Nie lubię grać na endkrystale, ale zwykle tutaj na endkrystale to po prostu jest inna walka bez totemu jak dla mnie. Dobra, już pierwszy totem. Widzi, że ja już mam prawie totemy. Muszę zaorać. Dobra, nie, spokojnie. Odchodzi. Wow. Sam siebie wysadził. Nie. Dobra, wysadził nas obu. No cóż, zdarza się. No to cóż, zamykamy się. No i kolejny totem.
Chyba że ja przebukuję tego. No, jeszcze nie. <laughs> Jeszcze nie. Co ja zrobiłem w ogóle? Nie miał całego ustawionego. No i porobił mnie. No cóż, umiał grać na antkrystale. Zwykle się stawiam takimi ludzi, którymi nie umieją. No ale cóż, zdarzają się tacy. Nie sądziłem, że perłę cyknie. Jakbym to dobrze rozegrał i miał taką samą wiedzę jak on na endkrystale, to by nie miał takiej szansy. No, to zwykły steal. Trzeba przyznać. <laughs> Tak, jeszcze mówi. Yy, widzowie, ostatnią rundkę zagramy właśnie w co? Ostatnią lub przedostatnią, zależy jak będzie. Chciałem na Archery lub na Fightera. U H C zbytnio nie. Dobra, może być. No to ostatni diak. Bo faj, no bo to, to bez trzy, czyli zawsze kiedy będzie dobry, to pójdę na drzewo i będę kampił. Hmm. Refa nie zjadłem i on też. Trzeba refa zjeść. Dobra, pierwszy totem. Od razu mi dorzucił potek. Na początku miał dobre, teraz, teraz coś nie wychodzi. G G. Dobra, no i ostatnia rundka z tym typem.
Sobie z nimi na początku. Chyba że przegram, no to przedostatnie. No. Więc co, widzowie? Ja tu z tej strony Kicior, no i do następnego odcinka. Tutaj pokazałem w tym odcinku moje P V P, jakie umiem. Takie ja moje określam siedem na siedem, siedem na dziesięć. Yy, możecie określać yy, w komentarzu, ale jest trochę słabo. Więc co, do następnego odcinka.